trzynastego lipca w Jasielskim Parku Miejskim nieformalna grupa młodzieży Animusz przeprowadziła egzamin z dobrej zabawy.
Jest to projekt realizowany ze środków Europejskiego Programu Młodzież w Działaniu. Naszą organizacją wspierającą jest Miejska Biblioteka Publiczna w Jaśle. W ramach tego projektu poszukiwaliśmy różnych starych, ciekawych zabaw, które już dzisiaj są troszeczkę zapomniane, głównie przez to, że teraz rozrywką najczęściej jest komputer i internet. I chcemy dzieciom, i nie tylko dzieciom, wszystkim tym, którzy są miłośnikami dobrej zabawy, te zabawy przypomnieć i do wspólnej zabawy z nimi zaprosić. Zależy nam bardzo na tym, żeby było dużo zabaw ruchowych, ponieważ e, wiadomo, że one są dla, dla nas, dla naszego zdrowia bardzo ważne, ale mamy też takie inne zabawy tradycyjne typu Ojciec Wirgiliusz, typu e, Muchy latają, muchy latają, pająk patrzy. My tutaj pokazujemy mm, trochę takiego tradycyjnego rysowania, e, a trochę też takich e, rzeczy, które nauczyliśmy się podczas warsztatów w Uniwersytecie Ludowym e, Rzemiosła Artystycznego w Woli Sękowej. E, Braliśmy tam udział w warsztatach batiku i makramy.
Ważne jest również to, że dzieci e, uczą się, jak żyć w społeczeństwie, ponieważ e, bawią, gra, grają, bawią się e, razem. Uważam, że to bardzo e, dobra inicjatywa, aby e, odciągać dzieci od komputera i e, uczyć ich czegoś nowego.